Hej, witajcie drodzy widzowie, Aryko dwieście sześćdziesiąt pięć, kłaniam się nisko i zapraszam was na e, mecz i konferencję przedmeczową w trakcie meczu przed derbami Madrytu. Zapraszam was bardzo serdecznie, to jest derby Madrytu, Real Madryt kontra Atletico Madryt e, w ramach kariery menadżerskiej Hej, Arkadiusza Kotnowskiego właśnie, sezon trzeci, Real Madryt. Bierzemy udział w konferencji przedmeczowej i zaczynamy.
Muchas gracias por esperar. Enseguida pasaremos a las preguntas.
Ten pies mnie wykończy psychicznie.
Esta ha sido la última pregunta. Agradecemos su presencia.
Tak, zaczynamy. Jedziemy z koksem.
To jeden z tych dni, kiedy futbolowy świat kręci się wokół Madrytu. Przed nami wielkie derby i kolejna odsłona liczącej ponad sto lat rywalizacji. Real i Atletico postarają się dzisiaj spełnić oczekiwania swoich fanów.
Przepraszam was bardzo.
Estadio Santiago Bernabéu. Witamy Państwa i Estadio Bernabéu. Już za chwilę rozpocznie się transmisja meczu, na której Real Madryt wystarczy
Seria zaczyna się.
Matko Boska. Dam trochę głośniej, bo ciężki sprzęt za oknem i pies szczeka, to jest najgorsze.
Drużyna Realu Madryt na ten mecz teraz na Państwa ekranach. Między słupkami Thibaut Courtois, dalej w formacji obronnej David Alaba wystąpi razem z Antonio Rüdigerem. Luka Modric oraz Toni Kroos zagrają na środku linii pomocy. W linii napadu wystąpi dziś Karim Benzema. Spodziewam się agresywnego pressingu na całej długości boiska.
Dokładnie, zobaczymy, jak na to zareagują rywale, bo będą mieli kilka opcji. Albo zaczną grać długą piłkę do napastników na ścianę lub dobieg, albo spróbują rozgrywać z bramkarzem, a to bardzo ryzykowny wybór. Cała linia obrony musi mieć niezłą technikę i pewnie się czuć z piłką przy nodze.
Zabawa.
I proszę Państwa, zabrzmiał właśnie pierwszy gwizdek na Santiago Bernabeu w Madrycie. Ładne zejście z piłką ze skrzydła. Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać.
I wolny. No zaskoczmy ich. Na krótko.
Szybkie podanie z rzutu wolnego do kolegi obok. Strata. Muszą bardziej szanować piłkę. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra?
Kurde!
Real Madryt wie, jak zwyciężać. Ostatnio wygrał z Athletic Bilbao. Bardzo jestem ciekaw, jak według Ciebie potoczy się to dzisiejsze starcie.
Chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
Co za parada Oblaka!
Halo?
Niefortunnie. Na dobrą sprawę prezent dla przeciwnej drużyny.
Jedno z pytań, jakie nasuwały się w oczekiwaniu na ten mecz, co nam dzisiaj pokaże Karim Benzema?
Niekiedy ceni się graczy występujących z przodu za wkład w pressing albo to, jak absorbują obronę rywala. Ale i tak najważniejsza dla napastnika jest skuteczność, a tej nie sposób odmówić temu zawodnikowi. Wystarczy mu pół okazji do strzelenia gola.
Mają okazję, by zaraz prowadzić. Co za interwencja! Odbita piłka, nie ma bramki.
Kurde!
No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. A po akcji strata.
Czy ten kundel musi tak ujadać? Przepraszam was bardzo.
Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki.
Ano, nie w tej chwili, proszę cię.
Kolejna już strata Królewski. Musi być czujny, bo straci piłkę. No nie, tak nie można podawać. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. I proszę Państwa, ekipa gospodarzy zdobywa pierwszą bramkę, a kibice szaleją. Czy zespół gości stanie na wysokości zadania? Okaże się już niebawem.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i popchnęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie. Cóż, wystarczy na niego spojrzeć, jest bardzo niezadowolony. Zupełnie nie realizują założeń taktycznych i przegrywają.
Otworzył nam się wynik, jest jeden zero. To się nazywa ciąg na bramkę, to pachnie groźną akcją. Ale to by było tyle, koniec akcji.
Gospodarze mają trudności z odebraniem piłki rywalom. Ale no właśnie, niby posiadanie piłki jest na niekorzyść, ale to przecież nie za takie rzeczy dostaje się punkty w ostatecznym rozrachunku. Ważna jest statystyka bramkowa, a pod tym, ale mamy zagrożenie bramki?
Nieudana interwencja, piłka wciąż w posiadaniu drużyny przeciwnej. André Silva. Prostopadłe podanie, szansa! Akcja jeszcze się toczy. Proszę Państwa, tak, Królewscy! Real Madryt zdobywa bramkę!
To była tylko kwestia czasu. Drużyna tej klasy jest groźna w każdej fazie meczu. Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Bramkarz dał sobie wbić gola przy krótkim słupku, zmieścił to strzelec.
Na razie dwa zero. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Uwaga, wychodzi sam na sam. Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Co za występ!
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania. Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Wciąż prowadzi piłkę. Ładne minięcie, może być groźnie. Ale atak teraz na piłkę. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce. Co teraz? Sędzia przerywa grę, bo zawodnik nie wstaje z murawy. Niestety chyba mamy tutaj jakiś poważniejszy uraz. Po tej kontuzji gra zostaje teraz wznowiona rzutem sędziowskim. Strzela teraz! Dobrze obroniony strzał. Gwizdek sędziego i kończymy pierwszą połowę dzisiejszej. No nie, tak nie można. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Carrasco. André Silva. Yannick Carrasco. Podanie zatrzymane przez Dawida Alabę. Dobrze to przeczytał. Real Madryt dostaje rzut wolny. Twarde wejście, ale bez faulu.
Tak się powinno stopować ataki rywala. Mają teraz szansę na kontratak. Już kilka razy docierały do mnie sygnały, że Manchester City interesuje się tym zawodnikiem. Wiesz może coś konkretnego na ten temat?
Tak, Tomku, tylko ciekawe, ile z tych pogłosek rozpuszcza sam agent piłkarza, a ile to faktycznie prawda. W każdym okienku transferowym słyszymy mnóstwo różnych plotek i tylko niewielka ich część się potem sprawdza.
Zabiera teraz czystą piłkę przeciwnikowi. Piłkę otrzymuje Milinkowicz-Savic. Dobra okazja na bramkę. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie.
Kurde mać.
Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć. A więc mamy trzy do jednego. Szansa Lewandowskiego. Niewiarygodne, ale broni Oblak. Jak on to w ogóle zrobił? Toni Kroos dogrywa z rzutu rożnego. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
Strata i muszą teraz uważać. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Na pewno był faul, ale czy na czerwoną kartkę? Zobaczmy. No tak, tu nie było się nad czym namyślać. Sędzia sięga po czerwoną kartkę.
Przepisy w tej kwestii są jasne. Zawodnik byłby sam na sam z bramką. Takie faule muszą skutkować wykluczeniem.
Stały fragment gry, jak widzimy, rozegrany na krótko. Okazja przed nim teraz. Co za Oblak! Oblak, co za interwencja! Przecież piłka była już w bramce. Przypomnę tylko, że już niedługo będziemy pokazywać inne ciekawe spotkanie dla Liga Santander. Real Madryt zmierzy się z Betisem.
Trenerzy jednej i drugiej drużyny mają... Wrócimy do tego później. Jest akcja.
No i gol, proszę Państwa! Są nie do zatrzymania. Prowadzą już różnicą trzech bramek.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie, a Lewandowski okazji z takiej odległości nie zwykł marnować i pewnie skierował piłkę do siatki.
Obecny wynik cztery jeden.
Interwencja skuteczna, przejęcie piłki. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Dalej jest groźnie. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Zmarnowany rzut rożny. Piłka prosto do bramkarza. No nie, tak nie można podawać. Korzystając z okazji, chciałbym teraz Państwa zaprosić na naszą kolejną transmisję, czyli kolejne emocje związane z najpiękniejszym sportem świata.
Nie wiem jak państwo, ale ja jestem mocno nakręcony na prawdziwe meczycho. Nie zdziwiłbym się, gdyby padło też mnóstwo goli.
Czy zdoła strzelić? Ale teraz zamieszanie, słupek, czy ktoś dobije? Czy też tego nie strzelił? Wypracował sobie pozycję, doszedł do świetnej sytuacji i pozostało tylko sfinalizować akcję.
Zawiódł w najważniejszym momencie. Tak to niestety bywa.
Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Lemar ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej, ale strzał zablokowany. Jest za linią obrony, uwaga! Dalej jest ciekawie. Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. A Robert wpakował piłkę do bramki z najmniejszej odległości. On w takich sytuacjach niezwykł się mylić.
Tablicy wyników pięć do jednego. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Koniec meczu!
To wszystko na dziś. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, łapek w górę, komentarze.
Wszyscy wygrywają to prestiżowe spotkanie.
Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.
Jednostronne te derby. Na tę chwilę wiadomo.
A wy też pomeczowe i usłyszymy się później. Wie, wiemy, że hat-trick dostajemy piłkę, więc Benzema dostał.
Gracias por su tiempo. Le agradezco que haya aceptado contestar a estas preguntas.
De nuevo, gracias por su tiempo.
Do usłyszenia jutro, trzymajcie się, łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarze. Do jutra, trzymajcie się.